Hej czołem, dzisiaj kilka słów komentarza na temat tego, że oficer Wojska Polskiego, oficer zawodowy, zamiast pojechać i pomagać powodzianom, bo takie miał zadanie, przekazywać pomoc od darczyńców, to nie dość, że nie przekazywał tej pomocy, nie wykonał swojego zadania, to jeszcze postanowił okradać powodzian z tego, co jeszcze im zostało i oczywiście zabierać, nie przekazywać tej pomocy od darczyńców, tylko również przywłaszczyć sobie tę pomoc. No, sprawa jest bulwersująca, nie tylko dlatego, że to jest oficer Wojska Polskiego, ale jest tutaj kilka innych bulwersujących rzeczy. No, nie powinno to przyćmić, ta jedna sytuacja nie powinna przyćmić całej akcji wojskowej i przyćmić tego, że rzeczywiście wojsko bardzo mocno angażuje się, żołnierze bardzo mocno angażują się w pomoc dla powodzian. No i trzeba też przyznać, że takich gagatków można spotkać no, w każdej sferze, w każdym zawodzie, można powiedzieć, no, złodzieje są wszędzie, patusy są wszędzie, trzeba ich po prostu wykrywać i eliminować. No tutaj żołnierze, którzy pojechali, bardzo dobrze się zachowali, no przykro tylko, że to był ich dowódca, że bezpośredni dowódca, który miał dowodzić tą akcją, no zamiast zaangażować się w pomoc, zaangażował się po prostu w proceder okradania ludzi z pomocy i z ich mienia. Tytułem wstępu jeszcze kilka informacji. Wszystkie tutaj moje sformułowania gdzieś tam oskarżające tego pana będą w charakterze prawdopodobnie, ponieważ jeszcze nie udowodniono mu tego, co mu się zarzuca. Mało tego, nie przyznał się do winy ten oficer. No, ciężko go nazwać oficerem, no ale już niech będzie, że jest to oficer z 7. Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej. No i jest to no, dosyć młody oficer, bo 31-letni podporucznik Michał O. Żołnierz zawodowy, tak jak wspomniałem, wcześniej miał swój epizod w policji, służył w policji i tam również wsławił się inną akcją, akcją duszenia zatrzymanego, który nie stawiał oporu. No, ten film z tego duszenia, tego zwyrodnialca, można powiedzieć, bo to jakiś patus, inaczej go chyba nie można nazwać. I akcja miała jakoś miejsce 6 lat temu. Film dalej krąży po YouTubach, można sobie obejrzeć, nie ma tam nic ciekawego, po prostu ten debil, idiota dusi gościa, który nie stawia oporu. No nie można inaczej tego ująć. No z tego, co ustalono, gość Musiał opuścić szeregi policji właśnie po tej niechlubnej, można powiedzieć, akcji. Jednak nie przeszkodziło ta akcja, którą odwalił jakieś 6 lat temu, gdzie dusił bezbronnego człowieka, nie wpłynęła na to, żeby go zatrudnić w Wojsku Polskim, na stanowisku kierowniczym, na stanowisku dowódczym, jako żołnierz zawodowy w Wojskach Obrony Terytorialnej. No niestety aktualnie się tak skończyło, że został zatrzymany przez żandarmerię. Tyle tytułem wstępu, zaraz przejdziemy do szczegółów, tylko przypominam, dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, żeby nakarmić algorytmy YouTube'a, subskrybujcie, udostępnijcie, żeby inni również się dowiedzieli. Jeszcze tylko minutka przerwy i wracamy do szczegółów.
Chcesz być gotowy na kryzys, zagrożenie albo konflikt zbrojny? Okazuje się, że nie musisz teraz iść do armii, żeby poznać wojskowe rzemiosło. Odkryj moje autorskie szkolenia wojskowe. We współpracy z innymi wojskowymi instruktorami przygotowaliśmy kursy, dzięki których będziesz wiedział, jak zachować się w kryzysowych sytuacjach. Nie czekaj, wybierz jeden z kursów, które nauczą Cię m.in. jak poruszać się po współczesnym polu walki, jakie są podstawowe pojęcia taktyczne, jak działa żołnierz w różnych sytuacjach na polu walki, jak działa się na wypadek zagrożenia bronią masowego rażenia oraz jak bronić się w przypadku napaści, czyli samoobrona i walka w bliskim kontakcie. Dołącz do nas już teraz, zyskaj pewność siebie oraz umiejętności, które potrzebujesz. Wejdź na stronę kursy-ppp.pl, tam dowiesz się więcej i dowiesz się, jak zakupić kurs. Oczywiście po przerobieniu kursu online zapraszam na szkolenie praktyczne, które cyklicznie organizujemy wraz z innymi instruktorami wojskowymi. Wtedy będziesz mógł to, co poznałeś w teorii, wcielić w praktykę i dodatkowo nauczyć się strzelać z broni palnej.
Sama kradzież jest oczywiście karygodna, ponieważ no, okradał ludzi, którzy zostali już poszkodowani. No ale no, nie o tym chcę mówić, ponieważ no, można stwierdzić, że nie dość, że patologicznie się zachował ten oficer, to jeszcze jest idiotą, bo w jaki sposób w ogóle to robił. No to jest bardzo dziwne. Jak można być takim kretynem, żeby w taki sposób kraść, nie? Przy świadkach, zaangażować w ten proceder kierowcę, który później oczywiście zameldował, co robi jego dowódca. No niesamowite po prostu, żeby w taki sposób się zachować. I teraz sobie przemyślmy, nie? Ile ten kretyn, bo nie można go inaczej nazwać, wiecie, no złodziej złodziejowi nierówny.
Oczywiście jedno można potępić, drugie można potępić, tylko że złodzieje również dzielą się na idiotów mniejszych bądź większych. Nie? No ten to był <laughs> wybitną jednostką, że tak powiem. No sami sobie teraz, ja tak sobie usiadłem i przemyślałem, ile ten gość mógł zyskać na takim procederze, że nawet załadował całą wojskową ciężarówkę tymi darami dla powodzian i tymi zrabowanymi rzeczami. Zobaczcie, ile musiał poświęcić czasu na to, później ile by musiał poświęcić czasu na upłynnienie tego towaru, jakie to jest w ogóle no, bezsensowne z tego tytułu, że łatwo taki proceder ujawnić. I zresztą zostało to ujawnione. No a jeżeli nawet by mu się teraz to udało, to później co? Sprzedawałby to na OLX-ie, tak jak inny Janusz interesu z wojska? Jeden z szefów kompanii, przypominam, robiłem na ten temat materiał, postanowił na OLX-ie sprzedawać pastę BHP. I między innymi pastę BHP, jakieś akumulatorki wojskowe do noktowizorów, co tam jeszcze, jakieś kamizelki odblaskowe, wojskowe, typowo wojskowe. Normalnie na pierwszy rzut oka widać, że to jest mienie wojskowe. I na OLX-ie szef kompanii sprzedawał mienie wojskowe. Zamiast wydawać żołnierzom, załóżmy te pasty BHP, te środki czystości i tak dalej, to stawiał to wszystko na OLX-ie. No Janusz biznesu. Tutaj mamy drugiego kretyna, który postanowił załadować całą ciężarówkę wojskową tymi darami. Jaką to mogło mieć wartość, nie? Bo tak sobie przemyślałem. Ile to mogło kosztować, nie? 30, 40, 50 tysięcy złotych być może. No a za ile by z tego miał? Jakby no, to nawet upłynnił. 10, 20 tysięcy. Plus jeszcze ryzyko, że mogę zostać złapany, wystawiając takie rzeczy na OLX-ie, tak? Czyli gra jest warta świeczki? 10-20 złotych to jest 3 miesiące służby tego oficera. Opłaciło mu się to? Co za idiota, nie? To gra nie warta świeczki, żeby... No i w ten sposób, no kurczę. Oczywiście popieram jakąkolwiek proceder kradzieży, nawet jakby miał ukraść milion, 2 czy 3 miliony złotych, no ale no, pokusić się o taki niski zysk, a takie duże ryzyko, no to samo świadczy, że ten koleś po prostu jest kretynem. Dalej, kogo wysłano tam do pomocy, żeby uściślić? Około 40 żołnierzy, w tym 3 oficerów, podporuczników, konkretnie z 72. Batalionu Lekkiej Piechoty z 7. Brygady, z 7. Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej. No i zamiast oczywiście pan porucznik, <laughs> złodziej prawdopodobnie, zamiast pojechać pomagać, nie tylko pojechał kraść, ale również pojechał dobrze się bawić, bo tutaj są informacje, że no, lubił sobie poimprezować i przyswoić dawki pewnych trunków. No a rano oczywiście na apelu w ferworze upojenia alkoholowego jeszcze uwłaczał żołnierzom. No był patusem po prostu, patusem, który uwłaczał, wyzywał żołnierzy, ubliżał im. Czyli mamy gościa, który przede wszystkim jest tak, złodziejem, kretynem, patusem i alkoholikiem i idiotą w dodatku. Takich oficerów trzeba jak najszybciej eliminować, a najlepiej nie wpuszczać ich do wojska. Zwłaszcza, że no tak jak już ustalone zostało, że wcześniej w policji <laughs> miał podobne, znaczy nie podobne, ale też miał zdarzenie, które świadczy o jego, nie wiem, problemach psychicznych? Być może tak. Jaka była reakcja żołnierzy? Oczywiście reakcja żołnierzy była prawidłowa. Zobaczyli, że pojechali z idiotą, ze złodziejem na zgrupowanie. No i postanowili zameldować o tym wszystkim bezpośredniemu przełożonemu dowódcy batalionu 72. Batalionu Lekkiej Piechoty. I co dziwne, te meldunki spływały w trakcie całego tego zgrupowania, całego tego procederu, ale również ten meldunek do dowódcy batalionu spłynął po powrocie żołnierzy ze zgrupowania. No i co ciekawe, dowódca batalionu nie zareagował. Dlaczego nie zareagował? No myślę, że to będzie też przedmiotem tutaj badań żandarmerii. Na pewno żandarmeria tym się powinna zainteresować, dlaczego dowódca batalionu nie zareagował. Bezpośredni przełożony tego porucznika. Dopiero zareagował dowódca brygady, kiedy dostał meldunek, że taki proceder się dział. I dowódca brygady oczywiście powiadomił żandarmerię, żeby wyeliminować tego patusa ze swoich szeregów. Dlaczego szczebel niżej dowódca batalionu tego nie zrobił? No to jest bardzo ciekawe. Ja tutaj nie chcę jakiegoś wyroku od razu na dowódcę batalionu wydawać, no ale nie wiem, nie uwierzył, że ten porucznik mógł się tego dopuścić kradzieży, nie wiem, być może sam chciał sprawdzić, przekonać, zanim wezwie żandarmerię. No jest to bardzo dziwne, ale być może pan porucznik miał jakieś zażyłe kontakty z tym dowódcą batalionu, ze swoim bezpośrednim przełożonym, być może był jego kolegą, znajomym, być może był to ktoś z rodziny i może dlatego dowódca batalionu nie podjął interwencji, kiedy się dowiedział. Ale mówię, być może nie uwierzył, być może coś innego tam było, ale to jest bardzo dziwne, że dowódca batalionu bezpośredni przełożony, mając takie informacje, nie reaguje. Dowódca brygady na szczęście zareagował. No i prawidłowo. Skończyło się tak, że no został zatrzymany. Także są podejrzenia, że dowódca batalionu krył swojego podwładnego. No wiele osób tak powiem, że w ten sposób uważa. No i jak wyglądał cały ten proceder, nie? No Idiota załadował ciężarówkę wszystkimi rzeczami przy świadkach, wziął kierowcę, no i postanowił przewieźć wszystko konkretnie do miejscowości Czarne w województwie pomorskim, gdzie w jednostce wojskowej jest jedna z kompanii 72 Batalionu. I właśnie ten porucznik Michał dowodzi tą kompanią, jedną z kompanii 72 Batalionu, no i, ale ciężarówka no, do jednostki wojskowej nie dotarła. Być może gdyby dotarła, można by się jakoś głupio tłumaczyć z tego, że przywieźliśmy, bo nie wydaliśmy, bo nie było chętnych, bo coś tam, bo coś tam. No ale ten idiota postanowił zawieźć wszystko na prywatną posesję, gdzie kierowca wyładował mu to wszystko, zostało to rozładowane. No patus, no. Pytanie tylko, dlaczego właśnie taki patus trafia do wojska? No można się tylko domyślać, że skoro był w policji i dokonał jakiegoś takiego czynu, gdzie wsławił się generalnie tym duszeniem człowieka, wykazał się no już wtedy patologią, no i pewnie został postawiony pod ścianą. Koleżko, albo odchodzisz z policji, albo będziesz miał postępowanie jakieś tam dyscyplinarne czy inne i wtedy wylecisz z wielkim hukiem, a teraz po prostu możesz sam sobie grzecznie odejść i tematu nie ma. No i gość odszedł i przyjął się w wojsku. No nic dziwnego, że wojsko tego nie wykryło, ponieważ podejrzewam, że w teczce jakichś tam akt personalnych no nie było wzmianki o tym, że ma skłonności do bycia zwyrodnialcem i duszenia ludzi. I dlatego wyrzucono go z wojska, bo raczej go nie wyrzucono, tylko sam odszedł, żeby nie mieć problemów. Także informacji o przewinieniach dyscyplinarnych raczej nie było. Być może jakby były jakieś informacje, no to być może nie zostałby zatrudniony. A jeżeli się okaże, że były takie informacje, a mimo tego przeszedł procedurę kwalifikacji do zawodowej służby wojskowej, no to już jest problem gdzieś tam natury systemowej, tak? Bo nie można takich oszołomów zatrudniać. Może warto zwracać uwagę na to, kto przychodzi z jaką przeszłością. Bo na pewno sam sobie w CV nie napisał w dodatkowych umiejętnościach duszenie ludzi. No raczej tego w CV sobie nie napisał. Co mu grozi? Oczywiście wydalenie ze służby. Aktualnie został zatrzymany w areszcie na 3 miesiące. Żołnierze się cieszą, bo był podobno wybitnym Zjebem, można tak powiedzieć. Także żołnierze i z jego kompanii się cieszą. Zarzuty, jakie są mu postawione, to kradzież szczególnie zuchwała. No, zuchwała i bezczelna, <laughs> przy świadkach. No ja nie wiem, co on sobie myślał. Że nikt tego, nikt nie powiadomi. Zwłaszcza, że jesteś jakimś zjebem, który uwłacza żołnierzom i wyzywa ich, a później przy tych żołnierzach dopuszcza się kradzieży i myśli, że nikt go... <laughs> No to inteligent, kurwa. Oczywiście jeszcze jeden zarzut, nakłanianie dwóch osób do składania fałszywych zeznań. A na koniec jeszcze ciekawostka, nie? Bo też dowiedziałem się o takim procederze, że niektórzy ludzie są zbieraczami mundurów, nie? Że idą na przykład z wojska do policji, albo z policji do wojska, później z wojska do służby <laughs> więziennej, nie wiem, później jeszcze do straży pożarnej i tak sobie zbierają różne kolory mundurów. No tak jak Franek Dolas, zdjęcie, <laughs> żeby mieć w każdym mundurze, no nie wiem, no takie procedery też by warto wykrywać, jaka jest motywacja do służby różnych osób, bo tutaj motywacja do służby była taka, że pójdę do policji, to będę mógł dusić ludzi, pójdę do wojska, to będę mógł kraść. Pójdę do służby więziennej, to nie wiem, co tam będzie mógł robić taki człowiek. Miejmy nadzieję, że nigdzie nie pójdzie, dostanie wysoką karę i nawet nie będzie mógł być ochroniarzem. Żeby nie mógł pełnić funkcji kierowniczych. Bo to takich debili to nie potrzeba. Oczywiście wszystko, tak jak powiedziałem, w charakterze domniemanej kradzieży, bo gość się nie przyznał, a oczywiście zarzuty zostały postawione. Zostanie najprawdopodobniej zwolniony z wojska i bardzo dobrze, bo takich oszołomów nie trzeba. A że oszołomów w wojsku jest wiele, to mogę tylko Wam powiedzieć, jeżeli macie styczność z takimi ludźmi, którzy no, tą służbę wojskową traktują w sposób patologiczny, no to możecie się zwrócić czy do mnie, czy do chorążego Aleksandra Siergieja. Mój mail jest w opisie pod filmem. Na koniec przypominam, kto jeszcze nie dał kciuka w górę, to w górę. Jak komuś się nie podobało, to w dół oczywiście. Subskrypcja, udostępnienie, komentarz taktyczny. A jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia. Ja nie kradnę, ja sprzedaję, tutaj <laughs> patologii nie ma. Dziękuję wszystkim oglądającym, a na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.